Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnych wiadomościach samorządowych. Co pewien czas w tychże wiadomościach podsumowujemy nasze inwestycje, przedstawiamy Państwu inwestycje, które właśnie są realizowane w naszej gminie i zgodnie z tym, co powiedziałem, chciałbym Państwa zaprosić na krótką podróż, może nie krótką, ale podróż po naszej gminie. Zobaczymy, Szanowni Państwo, co się dzieje w naszym mieście i co się dzieje również poza miastem w naszych sołectwach. Zapraszam serdecznie. Znajdujemy się w naszym parku przy Alei Niepodległości, gdzie właśnie trwają ostatnie prace związane z układaniem bezpiecznej nawierzchni pod urządzeniami zabawowymi. Zabawki, wszystkie urządzenia zabawowe, które się tutaj znajdują, łącznie z urządzeniami integracyjnymi, z których będą mogły korzystać dzieci z niepełnosprawnościami, są już po certyfikacji, więc pozostaje tylko wyłożenie bezpiecznej nawierzchni i na przełomie maja, czerwca prace z tym związane mają już się zakończyć, łącznie z doprowadzeniem całej powierzchni parku do należytego porządku. Na początku czerwca będą odbywać się prace odbiorowe i mam ogromną nadzieję, a wręcz jestem przekonany, że pod koniec czerwca będziemy to piękne miejsce, o którym już niejednokrotnie mówiliśmy, gdzie będą mogli z tego korzystać nie tylko nasi najmłodsi, czyli dzieci, ale także dorośli będą mogli wypoczywać w cieniu rozłożystych drzew, że będziemy pod koniec czerwca mogli oddać do użytku mieszkańcom, zrobić tutaj huczne otwarcie i wszyscy łącznie z gośćmi, którzy przyjeżdżają do naszego miasta, będą mogli się cieszyć tym pięknym, zielonym miejscem. Po mojej prawej stronie, troszeczkę dalej, znajduje się również tor rolkarski, gdzie na pewno będzie to wielka atrakcja dla tych, którzy uwielbiają jeździć na rolkach, ponieważ można tutaj dojechać drogą, która doprowadzi do samego parku. Natomiast po alejkach, które znajdują się tutaj z nieprzepuszczalnego, ale bardzo twardego, twardego tworzywa, również będzie można dojechać na rolkach aż do samego toru rolkarskiego. Także mam nadzieję, że ten park spełni oczekiwania naszych mieszkańców i wszystkich tych, którzy będą chcieli tu mile spędzić czas. Osiedle Widok w Kunowicach, konkretnie jesteśmy na ulicy Srebrnej i Diamentowej, ale to tylko dwie ulice, natomiast chciałbym się podzielić dobrą informacją ze wszystkimi mieszkańcami osiedla Widok, a mianowicie to, że ukończyliśmy projekt na oświetlenie uliczne tego osiedla. Został ogłoszony przetarg i w przyszłym tygodniu 26 maja w piątek będą otwarte oferty przetargowe.
Oczywiście mam ogromną nadzieję, że uda nam się od razu rozstrzygnąć przetarg, wybrać wykonawcę, w czerwcu podpisać umowę na realizację oświetlenia ulicznego, gdzie przypomnę, ja już to mówiłem na zebraniu ostatnio mieszkańcom Kunowic, że tutaj stanie około 150 lamp tradycyjnego oświetlenia, więc umowa zostanie podpisana w czerwcu z wykonaniem do końca roku 2023, także jest ogromna szansa, że mieszkańcy właśnie tego osiedla już będą cieszyć się nowym oświetleniem jeszcze właśnie zimą tego roku. Jest i ona, można powiedzieć, bo mam na myśli tutaj ścieżkę rowerową, która ciągnie się za mną, która również przede mną. Znajdujemy się na ulicy Szkolnej w Kunowicach. Doszło w końcu do realizacji od dawna zapowiadanej ścieżki rowerowej wraz z drogą, która z kolei za mną jeszcze kilkaset metrów dalej będzie łączyła się również z drogą i ścieżką rowerową prowadzącą od ulicy Sportowej do Drzecina, a konkretnie do rancza w Drzecinie. Wartość tych robót aktualnie prowadzonych tutaj to jest około 2,5 miliona złotych i tutaj chciałbym przypomnieć naszym telewidzom i panu redaktorowi, że wartość dofinansowania, którą otrzymaliśmy z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, to również prawie 1,5 miliona złotych, bo 1 460 000, z czego bardzo się cieszymy. W ramach tych robót, tak jak już powiedziałem, jest realizowana ścieżka rowerowa, nowa droga, a także przebudowane wszystkie wjazdy do posesji znajdujących się przy tej ulicy. No, kwestia jeszcze kilku tygodni, akurat rozpoczyna się sezon, jak rozpocznie się sezon letni, mieszkańcy Kunowic, ale i nie tylko, bo i także mieszkańcy Słubic będą mieli możliwość dojazdu od strony, od ulicy Sportowej, będą mogli poruszać się tą nową ścieżką rowerową, co niewątpliwie poprawi poprawi atrakcyjność naszego regionu i spowoduje to, że turystyka rowerowa będzie jeszcze chyba bardziej, jeszcze będzie chętniej uprawiana, bo na tym nam przecież wszystkim bardzo zależy. Osiedle Zielone Wzgórza, na którym się aktualnie znajdujemy, można z całą stanowczością powiedzieć, że jest największym osiedlem domów jednorodzinnych w Słubicach, zabudowywanym sukcesywnie od ponad 20 lat, także już prawie wszystkie działki są tutaj zabudowane, więc przyszła Kolej na poważną inwestycję, o którą zresztą mieszkańcy od wielu lat zabiegali. W końcu się to ziściło, a mówię tutaj o budowie oświetlenia ulicznego. W drugiej połowie kwietnia podpisałem z wykonawcą umowę na realizację tego zadania. Zadanie na ponad 1 140 000 złotych. Stanie tutaj 105 lamp, oświetlenie tradycyjne, natomiast energooszczędne. Właściwie teraz inwestujemy w oświetlenie, tak jak już powiedziałem, tradycyjne, ponieważ ono zdecydowanie lepiej sprawdza się w naszym klimacie, ponieważ stojące wcześniej oświetlenie z solarami niestety nie sprawdzało się i w tych miesiącach, kiedy było potrzebne, czyli w miesiącach jesiennych, jesienno-zimowych, tego oświetlenia najzwyczajniej brakowało, więc mieszkańcy tutaj błądzili, właściwie inaczej. Ktoś, kto tutaj przyjeżdżał, nie znając dokładnie tego osiedla, błądził, nie wiedząc jak dojechać, więc stąd też liczne wnioski o budowę oświetlenia ulicznego. I tak jak już wspomniałem, umowa została podpisana w połowie kwietnia. Lada moment wykonawca zabiera się za pracę. Na wykonanie tego ma 5 miesięcy od momentu podpisania umowy, czyli miesiąc już de facto minął, zostają 4 miesiące na wykonanie tego oświetlenia, więc nie tylko ja jako burmistrz, ale myślę, że mieszkańcy tutaj osiedli, a stoimy u zbiegu ulicy Wschodniej i Letniej, na pewno nie mogą się doczekać, kiedy to zafunkcjonuje. Ale tu jest dobra informacja dla mieszkańców, że w tym roku jesień, a na pewno zima już będą ulice oświetlone na tym osiedlu, więc myślę, że wszyscy będą mogli korzystać z tych dróg już w pełni oświetlonych. Ruszyły prace związane z naszym dużym projektem, a mianowicie budową wieży widokowej i przebudowa parkingu przy cmentarzu naszym komunalnym jest nieodłączną częścią tego projektu, więc aktualnie za mną odbywają się prace, budowany jest parking z nawierzchni przepuszczalnej, czyli są to płyty ażurowe. Łącznie będzie tutaj mogło parkować 40, będą mogły parkować 44 samochody. Będą również przygotowane miejsca parkingowe dla osób niepełnosprawnych, więc myślę, że te problemy parkingowe przy cmentarzu, gdzie była wielka kurzawa, ponieważ poprzedni wykonawca, jak w ubiegłym roku schodził z terenu budowy w kwietniu jeszcze, Ja już to mówiłem niejednokrotnie i mogę to potwierdzić, że złośliwie zdemontował naszą nawierzchnię parkingową na właśnie poprzednim istniejącym parkingu. Więc w tej chwili zaczęliśmy tę pracę od przebudowy parkingu, ponieważ to jest jak najbardziej potrzebne. Przy samej wieży widokowej również trwają prace, zostało ustawione rusztowanie. Wykonawca, który stanął do przetargu, to jest wykonawca z Zielonej Góry. I tutaj chciałbym też Państwu powiedzieć, że te prace, bardzo się cieszę, że one ruszyły, ponieważ aż 6 przetargów było ogłaszanych i w końcu udało się wybrać wykonawcę, który w tej chwili przystąpił do prac. Tak jak już wspomniałem, ustawione są rusztowania, przygotowywany <clears throat> jest teren do przebudowy, bo przypomnę również Państwu, że budowa wieży widokowej to właśnie nie tylko sama wieża widokowa, ale tak jak widzimy również tutaj parking i przebudowa całego terenu na wzgórzu. Tam będą, to też w kwestii przypomnienia, będzie architektura parkowa, będzie plac zabaw, więc w przyszłości również chcemy zagospodarować ten teren na ścieżki zdrowia. Teren będzie w całości oświetlony. Taką atrakcją niewątpliwie będzie również iluminacja wieży, będzie piękny napis podświetlony Słubice, więc myślę, że to będzie nie tylko atrakcja dla turystów przyjeżdżających do naszego miasta, ale również dla nas, dla mieszkańców Słubic. Więc trzymam mocno kciuki. Wykonawca zgodnie z kontraktem ma czas na realizację tego przedsięwzięcia do października bieżącego roku, więc będę trzymał mocno kciuki i doglądał tej inwestycji, aby właśnie ona już jak najszybciej została zakończona, żebyśmy mogli ten unijny projekt, który został zapoczątkowany lata temu, żebyśmy mogli go w końcu rozliczyć. Boisko drzecińskie, na którym w tej chwili się znajdujemy, ma czasy świetności za sobą niestety. Dawniej w tym budynku znajdowała się świetlica wiejska i imprezy dość często się tutaj odbywały, również jakieś wydarzenia sportowe. Natomiast od momentu, kiedy świetlica została tam przeniesiona w inne miejsce, no to boisko już nie spełnia oczekiwań mieszkańców, nie spełnia takich użytkowych najzwyczajniej oczekiwań, ponieważ od lat słyszę, że chcieliby mieszkańcy tutaj boisko wielofunkcyjne, na którym można by było pograć czy to w piłkę ręczną, czy w piłkę nożną, a nawet i siatkówkę.
Są też tacy, którzy twierdzą, że chcieliby pograć w tenisa, więc przygotowaliśmy już dokumentację na to boisko i to będzie na pewno bardzo dobra informacja dla mieszkańców, ponieważ całkiem niedawno, kilka tygodni temu był cykl zebrań wiejskich, gdzie uczestniczyłem tutaj w jednym z zebrań wiejskich i mówiłem mieszkańcom, że dokumentacja jest już na ukończeniu i faktycznie ona dzisiaj już jest skończona, więc możemy śmiało <clears throat> powiedzieć mieszkańców, że przyszedł teraz czas na realizację. Oczywiście podzielimy realizację tego przedsięwzięcia na etapy. Będziemy na pewno chcieli zdobyć środki zewnętrzne na budowę tego boiska wielofunkcyjnego z nawierzchnią poliuretanową. Będą tutaj też na tej skarpie, która jest po mojej prawej stronie, również trybuny dla widowni, więc przygotujemy w przyszłości tutaj taki teren, który będzie zadowalał na pewno wszystkich mieszkańców Drzecina i wszystkich, którzy będą chcieli z tej ogólnodostępnej infrastruktury skorzystać. A to, że gmina Słubice od lat stawia na sport, to widać chociażby po tym, jak <clears throat> również całkiem niedawno przecież oddawaliśmy do użytku piękny teren rekreacyjno-sportowy przy szkole podstawowej w Kunowicach. I a propos szkół, korzystając z okazji, chciałbym również też ogłosić mieszkańcom Golic, którzy również zabiegali o to, aby przy ich szkole podstawowej powstał teren rekreacyjno-sportowy, że to również ma szansę się zadziać, ponieważ tam mamy kolejną dokumentację projektową skompletowaną na teren rekreacyjno-sportowy, gdzie powstanie bieżnia, gdzie powstanie miejsce do pchnięcia kulą, do rzutu dyskiem, czyli taki mały teren ogólnosportowy przy szkole podstawowej w Golicach. Więc myślę, że i mieszkańcy Drzecina, gdzie aktualnie się znajdujemy, ale i mieszkańcy odległych o parę kilometrów Golic będą mogli w niedługiej przyszłości cieszyć się pięknymi terenami sportowymi i będą mogli je wykorzystywać w odpowiedni sposób. Szanowni Państwo, do wielu inwestycji, które macie okazję obejrzeć właśnie w telewizji, należałoby dodać także termomodernizację przedszkola naszego samorządowego Jarzębinka oraz remont ulicy Kopernika, zaznaczam gruntowny remont, przebudowę ulicy Kopernika. Jesteśmy teraz na etapie przygotowywania wszystkich danych do przetargu, jeśli chodzi o termomodernizację przedszkola naszego samorządowego Jarzębinka. Pod koniec maja zostanie ogłoszony przetarg z czasem wykonania tej inwestycji do końca bieżącego roku.
Jeśli chodzi o termomodernizację, to będzie na pewno to ocieplenie całego budynku przedszkola, częściowa wymiana stolarki drzwiowej i co najważniejsze, idziemy z duchem czasu i stawiamy na odnawialne źródła energii, również montaż paneli fotowoltaicznych na budynku przedszkola. Jeśli chodzi o remont ulicy Kopernika, jesteśmy teraz na drugim etapie. Przypomnę Państwu, że na drugi etap pozyskaliśmy środki w 95% refundujące nam ten wielki remont z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych Polski Ład. W tej chwili wykonawca jest już na drugim i trzecim etapie drugiego etapu, może to takie masło maślane, ale tak Państwu to przedstawiam. W tej chwili na wysokości targowiska miejskiego na ulicy Kopernika jest budowana zatoka parkingowa, długa zatoka parkingowa na 15 samochodów. Jest również kładzona nowa nawierzchnia i w dalszym etapie remontu tej drogi, bo będzie to remont do końca ulicy Kopernika, jest przewidziana oczywiście, tak jak na poprzednich etapach, wymiana całej kanalizacji deszczowej, przebudowa chodników, przebudowa oświetlenia ulicznego. Wykonawca ma czas do końca roku, natomiast zapewnia nas, że chciałby skończyć wcześniej, także jestem przekonany, że te utrudnienia na ulicy Kopernika będą trwały jeszcze około 3 miesięcy i po wakacjach będziemy mogli cieszyć się już nową nawierzchnią, nową drogą, tak jak już niejednokrotnie Państwu mówiłem. Na długie lata, a myślę, że nawet i na dekady zapomnimy o tym, że ta ulica będzie musiała być remontowana. Także jeszcze raz proszę Państwa o to, aby uzbroić się w cierpliwość i w niedługim czasie będziemy przemieszczać się, uczęszczać chodnikami po pięknej nowej drodze, po pięknych nowych chodnikach.
Planowane jest ogłoszenie przetargu na wykonanie modernizacji dróg gminnych i prac brukarskich na terenie miasta Słubice. Obecnie trwają prace przygotowawcze niezbędne do ogłoszenia postępowania przetargowego. Łącznie gmina Słubice na ten cel zabezpieczyła środki w wysokości około 1 200 000 złotych. Na koniec przypomnijmy jeszcze, że tegoroczny budżet przeznaczony na inwestycje to ponad 31 milionów złotych.